Tak oto Ziemia stała się głównym celem inwazji brylców. Ich plan był niemalże doskonały. Brylce miały olbrzymią przewagę liczebną. Pierwszym celem miał być Poznań. Okazało się jednak, że jednej rzeczy nie wzięli pod uwagę. Rozmiarów człowieka. Całe mnóstwo tego spadło na ziemię, trzeba było coś z nimi zrobić. A zatem umieszczono ich w takich właśnie pojemnikach, tak żeby każdy mógł sobie kupić swojego kosmitę. Stoją takie automaty gdzieniegdzie na mieście.
Więcej faktów na tutej kropka p l.